Do oferty trafia BMW 3 G21, samochód z roku produkcji 2020, silnik 2-litrowa benzyna o mocy 184 koni mechanicznych. Tak to się prezentuje. Z najważniejszych rzeczy, co warto powiedzieć i podkreślić, samochód jest w 100% bezwypadkowy, cała powłoka lakiernicza jest w oryginale, żaden element nie był powtórnie lakierowany. Przebieg oraz gwarancję bezwypadkowości wpisujemy na fakturę. Z przodu mamy tutaj światła LEDowe, dodatkowo czujniki parkowania z przodu. Tak się prezentuje samochód z przodu. Szary metalik. Wszystkie szyby w oryginale, włącznie z przednią, co rzadko się dosyć zdarza. Dodatkowo mamy tutaj panoramiczny dach. Opony praktycznie można powiedzieć, że nówki, hamulce również. Technicznie samochód bez zastrzeżeń i tak jak również wspomniałem, lakierniczo również. Z tyłu mamy tutaj czujniki parkowania. Mamy również elektryczną klapę. Dodatkowo do samochodu były dołączone dwie opony, które również dajemy z samochodem. Światła tył również LEDowe. Tak to się prezentuje z zewnątrz. Nie ma tutaj jakichś rys, wgnieceń, jakichś mankamentów lakierniczych. Wygląda bardzo ładnie. Tak jak już wspomniałem, opony również ładne. Zaraz Wam może podam rok produkcji, o ile się doszukam. Akurat 24 rok produkcji opon. Tak to wygląda. Środek bardzo ładny, na jasnej skórze. Panorama oczywiście uchylna, otwierana. Tak to wygląda poniekąd z zewnątrz. Jeżeli chodzi o środeczek z tej strony, nie jest on zniszczony. Nie ma tu żadnych przetarć, dziur i tym podobnych rzeczy. W środku mamy oczywiście skrzynia automatyczna. Jeżeli chodzi o środek, to mamy tutaj Apple CarPlay, różne jakieś tam dodatkowe rzeczy, które sobie można dowolnie już konfigurować, personalizować pod siebie.
Także tak to wygląda. Z tyłu mamy też rolety. Climatronic mamy tutaj trzystrefowy. Wiadomo, isofixy, tak, o takich rzeczach tutaj mówić nie będziemy, bo to już jest, że tak powiem, standard. Climatronic przód, gniazda USB, że tak to się pokrótce prezentuje. Tak to wygląda. Jeżeli oczywiście macie jakieś pytania, szukacie sprawdzonego, zadbanego samochodu, to oczywiście zapraszamy tutaj do kontaktu z nami. Jeżeli chodzi o numery telefonów, macie tutaj. Także zapraszamy do kontaktu. Pozdrawiam serdecznie.